Jezus opowiedział uczniom przypowieść: czy może niewidomy prowadzić niewidomego? Czy nie wpadną w dół obydwaj? Uczeń nie przewyższa nauczyciela, lecz każdy dopiero w pełni wykształcony będzie jak jego nauczyciel. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a nie dostrzegasz belki we własnym oku? Jak możesz mówić swemu bratu: bracie, pozwól, że usunę drzazgę, która jest w twoim oku, gdy sam belki w swoim oku nie widzisz? Obłudniku, usuń najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka brata swego. Nie ma drzewa dobrego, które by wydawało zły owoc, ani też drzewa złego, które by dobry owoc wydawało. Po własnym owocu bowiem poznaje się każde drzewo. Nie zrywa się fig z ciernia, ani z krzaka jeżyny nie zbiera się winogron. Dobry człowiek z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro, a zły człowiek ze złego skarbca wydobywa zło, bo z obfitości serca mówią jego usta. Wszechmogący Boże, niech pod Twoimi rządami dzieje świata toczą się w pokoju. Tak się modliliśmy na początku mszy świętej. To jest modlitwa kolekty z ósmej niedzieli w ciągu roku. Nie jest specjalnie dodana do dnia dzisiejszego, ale uświadamia nam, jak bardzo liturgia, Słowo Boże odpowiada na te problemy, które nas dotykają. Bardzo konkretnie potrzebujemy się modlić o pokój i od razu liturgia mówi: niech pod Twoimi rządami, bo tylko pod Twoimi rządami tak naprawdę dzieje świata mogą się toczyć w pokoju. Wtedy się toczą w pokoju pod rządami Boga, kiedy kierujemy się Jego nauką, Dzisiaj słyszymy w Ewangelii trzecią część mowy programowej Pana Jezusa. Słyszeliśmy najpierw 2 tygodnie temu błogosławieństwa i przekleństwa. Tydzień temu słyszeliśmy o takiej postawie chrześcijan, która jest miłością do nieprzyjaciół. Bardzo trudnej postawie. A dzisiaj trzeci dzień, trzecia część tej mowy programowej Pana Jezusa jest mowa, która mówi, że powinniśmy znać siebie. Właściwie całe to słowo mówi o tym, że jak poznać swoje serce. Pan Jezus mówi oczywiście w przypowieściach, w parabolach tak zwanych, zgodnie z takim sposobem nauczania. Ważne jest, żeby czytać mowę programową Pana Jezusa nie jako prawo do wypełnienia, ale jako pewną obietnicę, można byłoby powiedzieć, plan Pana Boga albo marzenie Pana Boga o tym, jaki powinien być człowiek, jaki powinien być Kościół. I to zarówno tą mowę programową z Ewangelii Świętego Mateusza, zwaną Kazaniem na Górze, jak i mowę programową z Ewangelii Łukasza, zwaną Kazaniem na Równinie. Dzisiaj mamy to kazanie na równinie. I w centrum tego słowa pojawia się takie określenie obłudniku. Obłudniku, najpierw usuń belkę ze swego oka. Obłudniku, tam dosłownie po grecku jest użyte słowo hipokryto. Hipokryta to był ktoś w tej kulturze heleńskiej, kto się zajmował przemawianiem. Najczęściej był to aktor. Aktor, który stoi na scenie w kostiumie, na wysokich butach, koturnach, że jest wyższy niż w rzeczywistości i przede wszystkim na twarzy ma maskę, po to, żeby wyglądał na kogoś innego. I Pan Jezus używa tego określenia, które odnosi się do mówcy, właśnie aktora, i mówi: nie bądź jak aktor, który udaje kogoś innego, bo może się okazać, że zaczynamy się zachowywać i żyć, czy nam się wydawać może, że jesteśmy chrześcijanami, że jesteśmy uczniami Chrystusa. A Pan Jezus mówi: najpierw sprawdź, zobacz, co jest w twoim sercu. Całe to słowo dzisiaj o tym mówi. Zobacz, co jest w twoim sercu. I daje wiele tych przypowieści, parabol. Mówi o niewidomym, który prowadzi niewidomego.
Porównuje człowieka do drzewa, ale ostatecznie, zaczynając już od pierwszego czytania, to jest czytanie ze słów, które napisał Jezus, syn Syracha, jakieś 200 lat przed narodzeniem Chrystusa. Słyszeliśmy cztery przysłowia. Wszystkie odnoszą się do tego samego. To jest sposób, w jaki można zbadać swoje serce. Ze względu na tłumaczenie trudno nam jest się skupić. Pierwsze przysłowie mówi, gdy sitem się przesiewa, zostają odpadki. Podobnie błędy człowieka przy jego ocenie. To tłumaczenie może sugerować, że kiedy oceniamy człowieka, a tak naprawdę chodzi o to, jak człowiek wypowiada się oceniając coś. Chodzi o mowę. Tak jak na sicie zostają odpadki, tak możemy, otwierając ucho i słysząc, co mówi człowiek, poznać jego serce. Mało tego, możemy poznać własne serce, kiedy otwieramy usta i dowiadujemy się, co mówimy. I każde z tych czterech przysłów mówi o tym samym. Piec poddaje próbie naczynia garncarza, czyli garncarz lepi glinę, potem z tej gliny lepi garnek, wkłada go do pieca, jak dobrze ulepiona glina, to ten garnek nie pęknie. Tak samo mówi, a sprawdzianem człowieka jest jego wypowiedź. Co mówimy? Następne przysłowie. Jak o uprawie drzewa świadczy jego owoc, tak mowa o zamyśle serca człowieka. Zrywamy jakiś owoc z drzewa i patrzymy, czy to jest smaczny, czy nie. Jak nie jest smaczny, to znaczy, że drzewo nie jest dobre. O tym właściwie do tego przysłowia nawiązuje Pan Jezus dzisiaj w Ewangelii, kiedy mówi, nie może dobre drzewo złych owoców wydawać, ani złe drzewo nie może wydawać dobrych owoców. Po owocach się poznaje drzewo, tak samo po mowie człowieka poznaje się, co jest w jego sercu. I ostatnie przysłowie, nie chwal męża przed wypowiedzią, to bowiem jest próbą dla ludzi. Tak jak powiedziałem, cztery przysłowia, najpierw Jezusa, syna Syracha, które mówią o tym, że poznajemy, co jest w naszym sercu po tym, co mówimy. Czy nasza mowa jest dobra, czy jest zła.
No i wtedy myślę, że jak jesteśmy uczciwi wobec siebie, to nie ma specjalnie się czym chwalić. W psalmie dzisiaj, który był odśpiewany, mogliśmy usłyszeć, co to jest dobra mowa. Najpierw było w refrenie: dobrze jest śpiewać Tobie, Panie Boże. Czy jak otwieramy usta, to śpiewamy Bogu. I dalej pierwsza zwrotka. Dobrze jest dziękować Panu, śpiewać Twojemu imieniu Najwyższy, rano głosić Twoją łaskawość, a wierność Twoją nocami. Inaczej mówiąc, cała ta zwrotka mówi, że dobra mowa to jest taka mowa, która dziękuje, która jest wdzięczna. Święty Paweł też mówi, nie złorzeczcie, tylko błogosławcie. Niech wasza mowa będzie pełna wdzięczności, dziękczynienia. Jaka mowa jest dobra, to jest mowa ta, w której człowiek otwiera oczy już od samego rana i pierwsze słowa, które mówi, to są słowa dziękczynienia. I teraz zobaczmy, co my mówimy. Jako naród słyniemy z tego, że jesteśmy narodem, który narzeka. Czyli dokładnie odwrotnie niż to, co mówi Pan Bóg. Pan Bóg mówi, dobra mowa to jest mowa ta, która jest wdzięczna. I mówimy, jesteśmy chrześcijanami. Jesteśmy chrześcijanami, jesteśmy uczniami Chrystusa i budzimy się rano i pierwsze słowa, które padają, rzadko są to słowa uwielbienia Pana Boga i dziękczynienia. A potem jak pojawiają się trudności, włączamy media, włączamy telewizor, słyszymy, co się dzieje na wschodzie i z tych naszych ust często padają słowa, o których nie można powiedzieć, że są dobre, ale te słowa pokazują, co jest w sercu. Pokój zaczyna się w sercu człowieka. Dlatego też w drugim czytaniu święty Paweł znowu pisze do Koryntian, takiego kościoła skonfliktowanego, który jest dosyć pogubiony. Pan Paweł mówi, kiedy już to, co śmiertelne, przyodzieje się w nieśmiertelność, wtedy sprawdzą się słowa zapisane: zwycięstwo pochłonęło śmierć. Ale on mówi obietnicę. Mówi, kiedy to, co śmiertelne, przyodzieje się w nieśmiertelność. To jeszcze się nie dzieje. Tak jak powiedziałem, nie czytamy tego słowa po to, żeby się przyrównać, popatrzeć i powiedzieć, jest dobrze, bo w zasadzie częściej mówię dobre słowa niż złe, albo odwrotnie i się załamać. To słowo jest po to, żebyśmy poznali siebie. A jak poznamy siebie, to jak Paweł dalej mówi, przeto moi bracia najmilsi, bądźcie wytrwali, niezachwiani, zajęci zawsze ofiarnie dziełem Pańskim. To dzieło Pańskie to jest przede wszystkim Jego Słowo.
To znaczy być zajętym dziełem pańskim, to znaczy być uczniem. Pan Jezus mówi, uczeń nie przewyższa nauczyciela, lecz dopiero każdy w pełni wykształcony będzie jak jego nauczyciel. My nie jesteśmy jeszcze nauczycielami, nie jesteśmy tymi, którzy mają pouczać, mają poprawiać innych. Są sytuacje, kiedy potrzebne jest upomnienie braterskie, ale nie o tym dzisiaj Pan Jezus mówi. Mówi o tym, żeby patrzeć w swoje serce, poznać siebie i odkryć, czy zachowuje się jak ten aktor na scenie, który udaje kogoś innego, poucza i jest aktorem raczej kiepskim, bo niewiarygodnym, czy też jestem jak uczeń, który przychodzi do Jezusa, żeby go słuchać i pozwala się prowadzić, pozwala się uczyć. Z obfitości serca mówią usta. Dzisiaj słowo nas uczy, żebyśmy poznali siebie. Jak siebie poznamy, to możemy przyjść do Jezusa z tym, co jest w naszym sercu. A jak siebie nie poznamy, to będziemy oszukiwać nie tylko innych, ale nawet sami siebie. Można się pogubić i myśleć, że ta maska, te koturny, ten strój to jest nasza natura. Że wydaje nam się, że jesteśmy chrześcijanami, którzy noszą błogosławieństwo, którzy kochają nieprzyjaciół, ale nasze wypowiedzi świadczą zupełnie o czym innym. Dlatego warto wsłuchiwać się w to, co wypowiadamy. Warto wsłuchiwać się w to, co jest w naszym sercu, a to wychodzi w naszych wypowiedziach. Amen.